No i kochani, mamy oczekiwane paczki. W końcu Wargaming wydrenuje nam kieszenie z hajsiwa. No ja przypuszczam, że większość graczy oprócz community kontrybutorów to nie wyda więcej niż 100 zł. Tak sądzę. Ja tyle właśnie zainwestowałem i sprawdzę <laughs> dla was, co tu dropnie z tego, co wyleci, czy tylko kamuflaże, czy tylko jakieś gówniane małe czołgi. Może trafi się jakaś ósemka. Wierzę w to. Więc przechodzimy do otwierania paczuszek. Jeśli wam się spodoba ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie. No i przede wszystkim napiszcie, co wam wypadło. Także jedziemy. No, co tu mamy? Do pudełek. Duża paczka noworoczna. Będziemy otwierać pojedynczo, bo żeby ten film nie trwał <laughs> 3 minuty. Dobra, jedziemy. No, pierwsza paczucha. Nowość, 250 golda, konto premium. No, nie jest źle. Druga paczucha. No, dawać, dawać. 200 golda, 50 konto premium. No dobra, nie jest źle. Jedziemy dalej. Dawaj, dawaj, dawaj. No, za wiele to nie dają, powiem szczerze. No, no jedziemy dalej. Dajcie czołg. No. O, Matilda. No fajnie, jeden czołg, Matilda. Otwórz. Następne pudełeczko. Dawać ósemkę. No. No, kurde, no. No ale gold się przyda, no. Dawaj, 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 dawaj. No i? Niedobrze. <laughs> Nie jestem zadowolony jak na razie. No dobra, jest jakiś tam gruz. No i nas... O! <gasps> Jest coś, jest coś. Chyba to najgorszy czołg wyleciał, ale jest ósemka. Dobra. A nie, to styl! <laughs> Się ucieszyłem! Na dwulufowca styl. No ładnie wygląda, kurczę. Dobra, dobra, jest okej, jest tyle okej, jest. Jeszcze nie mam tego czołgu, może kiedyś. Następna paczucha. Kurde, ale się już naraiłem, że czołg jest. No szkoda. No, daj teraz czołg. Ach. Następne. No tu musi być czołg. Dawaj, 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 dawaj. O, co to jest? PZM-15. Co to za czołg jest? Trzeci tier. O, druga trójka. Otwórz następne pudełko. No będziemy je ogrywać, będziemy sprawdzać, co za <laughs> shit dali. Zobaczymy, zobaczymy. O, 205 dni konta premium, no dobra. No chociaż ta stówka się zwróci. Lecimy dalej. No.
O, no hajsiwo się przyda. Ładne te ozdoby, takie inne są faktycznie niż trochę posiedzieli przy tym, bo tak... No, czołg. Aaaa. O, drugi poziom mamy, dobra, atmosfery świątecznej. No dobra, mamy, jedziemy dalej, gratulacje. No, o, to jest, dobra, jedziemy. Co? No dawać mi to pudełko, otwierać. No, jedziemy. No, co tu mamy? Daj czołg, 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 czołg. No, kurde. No nie postarali się. To oczekiwanie na tego golda to jest masakra. No. Kurczę, no. No nie dropnie chyba, nic nie dropnie. Dawaj coś lepszego. O, to było źle zainwestowane chyba hajsiwo. O, to jest fajne. No właśnie, 750 golda jest spoko. No. 500 golda, no, może być. Super. No, dawać, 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 dawać. I czołg? No nie, no kurde, ale dziady. No, konto premium, gold, tak, ale reszta to myślałem, że to będą emocje, że będą czołgi, kurde, jeden za drugim się spało, no, kredki się przydadzą. Dawaj, dawaj, dawaj czołg, ósemkę, proszę, ósemkę. 500 golda, no. Myślałem, że będą lepsze. No, co to jest? Jakaś czarka, dobra. Myślałem, że to jakiś kosmiczny czołg. <laughs> No, kurde, no. Długo się czeka, a tu gruz leci. A, szału nie ma, szału nie ma, jak na razie. No. Ach. No kiepsko, kiepsko. Myślałem, że będzie lepiej. No, dawać jaki, no. Ajajaj, no nie chcą dawać. Co tu się zblokowała ta wajcha? Przekładać tą wajchę na drugą stronę. Srebro, gold. No i 750 golda. No nic nie dają. Nic kompletnie nie dają oprócz golda. Trzeci poziom. No dobra, jedziemy dalej. Czwarty poziom. No i gdzie? O, no dobra, ja tego nie chcę, tej pani. Tak jest. Ja potrzebuję tutaj pudełka, bo jeszcze... Aha, dobra.
Jedziemy, jedziemy. No, tu musi być coś. Dajcie jakiś czołg. No, proszę. O, 7 dni premium, to już było dobrze. Dawać, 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 dawać. No. Kurde. O! Styl Rinoceronte. Dobra. Spoko. Też się przyda. Będziemy szpanować na polach <laughs> bitwy. Bardzo fajnie wygląda. No. No, sam styl będzie zabijał. Kontynuuj. Dobra. No tak z czołgami to nie popisali się chłopcy. O! PZ-35R. Poziom drugi. Następne badziewie. Trzy czołgi. No. No. O! I hajsiwo? Nie. 500 golda. No. Dobra, ja się teraz zamknę oczy i zaklikam. O, jednym okiem. No, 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 no. Kurwa, nie no. Chyba muszę dwójkę zamknąć oczy, bo 500 golda wleciało, coś lepszego. No. O! Gdzie tu? Mam już koniec po pudełkach? Widzicie? Szajs, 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 szajs. Dobra, ale mamy jeszcze do kupienia 15 pudełek. Może w trakcie coś tam zakupię jeszcze. Niestety hajsiwo jest limitowane u mnie. Także szału nie było, 3 shity wpadły. <laughs> No zobaczymy. Do statystyk otwarcia pudełek. No dawaj tutaj. 3 czołgi, 33 konta premium, o 10 tysięcy golda, 1700 kredek, także no jest spoko, nie jest źle. Tyle mi tu wpadło. 3 pojazdy, 2 style, 33 konta, 10 700 złota, 1 700 000 srebra i 35 różnych osób. No, myślałem, że lepiej. No jeszcze 15 paczek muszę otworzyć i będę miał gwarantowany czołg. To jest nieładnie z moim zdaniem ze strony Wargamingu. No zobaczymy. Dobra, także smutno mi z tego powodu. <laughs> I tak wyglądają te lolki, które dostałem. PZ-35R. Tak dziwnie wygląda ta wieża, bardzo mocno wysoko ustawiona. Następny pojazd, który otrzymałem, PZM-15. Następny jakiś niepotrzebny lolek. I ostatnie, angielska Matilda. Nie wiem, chyba będą tu arty ładnie strzelać do niej, bo <laughs> otwarte od góry.
Matilda LVT. No i tyle tych wspaniałości tu dostałem. Także, no jestem troszeczkę rozczarowany. Te 50 paczek na jeden czołg, no trochę dużo trzeba wydać, żeby coś tam otrzymać. No ale chyba sobie jeszcze dokupię, jak będzie więcej hajsu. Dobra, będziemy kończyć, bo za długo się tu robi. Także jeśli Wam się spodobał ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie, a ja Was gorąco pozdrawiam. Kurde, czekam na tą kartę graficzną i się nie mogę doczekać. Będą wtedy streamy. Pozdrawiam. Hej!